No co?
Jajeczko.
Nie fisiuj lepiej.
Uspokój się. Gaba...
Nie jesteś w miejscu do stawania, do stawiania argumentów.
G... Jak to nie? Ja wszędzie mogę.
Aktu- aktualnie to ja, to ja rozdaję karty.
Bo co? Bo jesteś kierowcą?
Nie.
To co?
Bo trzymam rękę w niebezpiecznym miejscu.
Ja też mogę i co? No ja trzymam na twojej ręce, no i co?
No i kurde, zaraz zobaczysz.
<laughs>
Jak będziesz dalej taka agresywna.
Misiu, ale ja nie jestem agresywna.
No dobra.
No dobra. Kabaniarzu jeden.
Niemiło teraz, bo żeś złączyła nasze paluszki i ja nie mogę ruszyć ręką.
Skup się na drodze, żebyśmy w całości dojechali.
No dojedziemy na drodze, spokojnie. W całości dojedziemy.
Dobrze.
Skupiony zawsze jestem na drodze.
Mhm.
Ja się mogę tylko skupić bardziej. Bo siedzę z taką osobą, która mnie rozprasza.
Ja cię rozpraszam?
Całe życie.
Dlaczego? Czemu cię niby rozpraszam?
Chcesz wiedzieć czemu?
No.
Bo nigdy takiej jasnej gwiazdy nie widziałem.
Okej.
Co?
Nic.
Za mocne?
Piękny jesteś, nie śmieję się.
Za mocne? Chyba tak.
<clears throat> Piękny jesteś, naprawdę.
Proszę, kurwa nie odzywam.
Nie no, spokojnie.
Bo tylko cringe chuj wychodzi.
Nie no, zaskoczyłaś mnie. No. Tak właśnie, tak. Musiałam to przytrawić sobie.
Mhm. Tak, ja wiem jak przetrawić.
Co? Jak?
Kurwa, żeby to <laughs> przeszło przez głowę najpierw. Żeby to najpierw kurwa przeszło przez proces myślenia.
Ja tak...
Później zostało zjedzone cringe'em,
Nie no, w sensie, wiesz...
a na samym końcu trzeba było przestać się śmiać.
<laughs> Sam się zaśmiałeś. Nie wiem, ty sam chyba nie uwierzyłeś w to, co powiedziałeś.
I ty się zaśmiałaś. Oho, czyli już nie jestem romantyczny. Dobra, to już w ogóle nie będę.
Nie no, właśnie jesteś i to było mega zaskakujące w porównaniu, znaczy w sensie patrząc na to, co ty robisz i tak dalej, to
Co robię?
latasz z chłopakami po mieście.
No i?
No i patrząc na to, co ty robisz, czym się zajmujesz, nie? I potem takie, takie teksty z twoich ust yy, są mega zaskakujące.
Yy, misiu, bo ten...
Hmm.
Uspokój się.
Ja mam być spokojny, a ty co robisz?
Ja se trzymam.
Też se trzymam.
<laughs> Zaciągam ręczny. <laughs> Bez kitu.
No widzisz, ty zaciągasz ręczny, a mi ręka zjechała na pit stop.
<laughs>